Chwała Bogu, bracia i siostry, za wielką łaskę Bożą, którą Pan Bóg nam daje, za dzisiejszy dzień, że Pan Bóg przedłuża ten czas łaski, abyśmy mogli oddawać chwałę Jemu, abyśmy mogli szukać Jego oblicza. Dzisiaj, jak widzę i wszyscy wiemy, że mamy tą pamiątkę, wspominamy śmierć naszego Pana Jezusa Chrystusa. I pozwólcie, bracia i siostry, że przeczytam Słowo Boże związane z tą okolicznością. To, co się wydarzyło, jest zapisane w kilku Ewangeliach, nie może Ewangelia Łukasza, dwudziesty drugi rozdział, czytamy od czternastego wersetu takie słowa. A gdy nadeszła pora, zajął miejsce przy stole, a apostołowie z nim, i rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć tę wieczerzę paschalną z wami przed moją męką. Powiadam wam bowiem, iż nie będę jej już spożywał, aż nastąpi spełnienie w Królestwie Bożym. I wziąwszy kielich i podziękowawszy, rzekł: weźcie go i rozdzielcie między sobą. Powiadam wam bowiem, iż odtąd nie będę pił z owocu winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże. I wziąwszy chleb i podziękowawszy, łamał i dawał im, mówiąc: to jest ciało moje, które się za was daje, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich, gdy było po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa. Lecz oto ręka tego, który mnie wydaje, jest ze mną przy stole. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak było postanowione, ale biada temu człowiekowi, który go wydaje. A oni zaczęli wypytywać jeden drugiego, który z nich miałby to uczynić. Powstał też spór między nimi o to, kogo z nich ma, kto z nich ma uchodzić za największego. On zaś rzekł do nich: królowie narodów panują nad nimi, a władcy ich są nazywani dobroczyńcami. Wy zaś nie tak, lecz kto jest największy wśród was, niech będzie jako najmniejszy, a ten, który przewodzi, niech będzie jak usługujący. Któż bowiem jest większy? Czy ten, który u stołu zasiada, czy ten, który usługuje? Czy nie ten, który u stołu zasiada? Lecz ja jestem wśród was jako ten, który usługuje. Wy zaś jesteście tymi, którzy wytrwali przy mnie w pokuszeniach moich.
A ja przekazuję wam królestwo, jak i mnie Ojciec mój przekazał, abyście jedli i pili przy stole moim w królestwie moim i zasiadali na tronach, sądząc dwanaście plemion Izraela. Szymonie, Szymonie, oto szatan wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja. A ty, gdy się nawrócisz, utwierdzaj braci swoich. On zaś rzekł do niego: Panie, z tobą gotów jestem iść i do więzienia, i na śmierć. A on rzekł: Powiadam ci, Piotrze, nie zapieje dzisiaj kur, a ty się trzykroć zaprzesz, że mnie nie znasz. I rzekł do nich: Gdy was posłałem bez trzosa, bez torby, <clears throat> bez sandałów, czy brakowało wam czegoś? A oni na to niczego. On zaś rzekł do nich: Lecz teraz kto ma trzos, niech go weźmie, podobnie i torbę, a kto nie ma miecza, niech sprzeda suknię swoją i kupi. Albowiem mówię wam, iż musi się wypełnić na mnie to, co napisano. Do przestępców był zaliczony, to bowiem, co o mnie napisano, spełnia się. Oni zaś rzekli: Panie, oto tutaj dwa miecze. A on na to: wystarczy. I wyszedłszy, udał się według zwyczaju na górę oliwną, poszli też z nim uczniowie. A gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, aby nie popaść w pokuszenie. A sam oddalił się od nich jakby na rzut kamienia i patrzy na kolana, modlił się, mówiąc: Ojcze, jeśli chcesz, oddal ten kielich ode mnie. Wszakże nie moja, lecz Twoja niech się stanie, Twoja wola niech się stanie. I ukazał mu się anioł z nieba, umacniający go. I w śmiertelnym boju jeszcze gorliwiej się modlił i był pot jego jak krople krwi spływające na ziemię. A wstawszy z modlitwy, przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących ze smutku. I rzekł do nich: dlaczego śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Do tego miejsca. Bracia i siostry, to jest historia, która wydarzyła się naprawdę.
która tam ma, miała miejsce tam w ogrodzie Getsemane. I tak jak tu zauważyliśmy, czyta, zauważyliście, czytałem, i wy też śledziliście, <clears throat> Pan Jezus w tej całej, można powiedzieć, społeczności z uczniami swoimi yy, przeżywał dosyć trudny czas, trudne chwile i rozmawiał z nimi, mówił do nich i, i to, co ci uczniowie odpowiadali, to tak, my już z perspektywy na to patrząc, to widzimy, że oni nie rozumieli Pana Jezusa w tej, w tej chwili, w tych chwilach. Oni jakby nie wiedzieli, co, co to się dzieje. Czasami, czasami bywa tak samo i my, jako ludzie. Coś tam czynimy, gdzieś idziemy, wykonujemy jakby swoje te codzienne obowiązki, tak jak i tutaj ci uczniowie wiedzieli, że jest Pascha, jest wielkie święto. Chcieli mieć tą społeczność, tą wieczerzę. I pomimo tego, że Pan Jezus mówił do nich, <clears throat> że to ostatni raz On spożywa tą wieczerzę z nimi, że Jego dusza się trwoży, to z tego, co my czytamy, to widzimy, że uczniowie jakby nie do końca rozumieli, że wypełnia się to wszystko, co było o nim napisane. Pan Jezus wiedział, że tak jak zostało napisane w pismach, to wszystko ma się wydarzyć. Ale oni nie rozumieli tego jeszcze. Tutaj czytamy o tym, że między nimi powstał spór w tej godzinie, tak można powiedzieć, trudnej dla Pana Jezusa. Oni się spierali, a kto z nich będzie większy w królestwie. I tą sprawę Pan Jezus musiał im tłumaczyć jeszcze, można powiedzieć, stojąc u progu swojej śmierci, swojej męczeńskiej śmierci. I mówi Pan Jezus jeszcze słowo do Szymona Piotra, wypowiada takie proroctwo o tym, o nim i o uczniach, a Piotr mówi: Panie, jestem z Tobą i na śmierć, i do więzienia, i gdziekolwiek. I takie deklaracje nieraz i my składamy w swoim życiu. Tak jak wtedy Piotr. Czasami tak czujemy się tacy silni, pewni siebie.
Bracia i siostry, nie wiem, <clears throat> nie wiem jak, jak kto, no ale to czasami tak jest. Bywają takie chwile, ale widzimy tutaj, że Pan Jezus w tym ogrodzie Getsemane, gdzie się udał po tej wieczerzy, czytamy o tym, że On przechodził trudny czas, trudne chwile. Musiał jakby walczyć sam ze sobą. Można powiedzieć, wzdrygał się przed tym wszystkim, co go oczekiwało, przed tą śmiercią. Pamiętam, jak tu ktoś stąd głoszących o tym mówił, że tak, taki przykład przytoczył, że gdybyśmy nawet wiedzieli, że się skaleczymy w palec w jakimś danym momencie, to już to nas jakoś nie tak po prostu porusza i wzdrygamy się przed tym. A Pan Jezus był świadomy, że go ukrzyżują, że go ubiczują, że włożą na niego krzyż. Będzie on musiał nieść i opadać z sił w tej walce. I ostatecznie przybiją go do krzyża, podniosą, oderwą od ziemi i przebiją bok. I wiecie, to wszystko było straszne, ale mi się wydaje, bracia i siostry, i tak to widzę, że ta droga, którą Pan Jezus szedł i to, i te cierpienia, które On niósł, tam na krzyż Golgoty, to jest jakby takim też obrazem naszego życia, kiedy my postanawiamy iść za Jezusem, za naszym Panem. Bracia i siostry, i my w swoim życiu bierzemy nieraz ten krzyż, nieraz powinniśmy każdego dnia brać ten krzyż i iść. I niesiemy na ten krzyż Golgoty swoje ciało, swoje namiętności, swoje słabości. Bracia i siostry, i tak samo nieraz wzdrygamy się przed tym, nieraz paraliżuje to nas. I chcę wam powiedzieć, że największe zwycięstwo, tak mi się wydaje, największe zwycięstwo, jakie w świecie może być, jakie może się dokonać w życiu człowieka, to jest zwyciężyć samego siebie. Zwyciężyć własne ja. My możemy wszystko, tak jak ten Piotr mówił. I do więzienia, i na śmierć, i, i mamy miecze, możemy kupić i tak dalej. Ale Pan Jezus powiedział: Piotrze, ty nie znasz samego siebie. Kur nie zapieje, ty trzy razy mnie się zaprzesz, patrząc mi w oczy.
I to jest, bracia i siostry, to nasze ja, którego często my nie znamy, a z którym musimy walczyć. Pan Bóg nas wskazuje i powołał do tego, abyśmy ukrzyżowali swoje ciało, swoje namiętności, swoje pożądliwości, swoją pychę, idąc za Jezusem, idąc do tego miejsca, o którym Pan Jezus powiedział, że już nie będę z wami pił tego wina, ale w Królestwie Niebieskim u Ojca mojego. Tam, żeby dojść, musi umrzeć nasze ja, bracia i siostry, musi być ukrzyżowane na krzyżu Golgoty. I to jest największa walka, którą toczymy w swoim życiu. To jest to najtrudniejsze, bo wszystkie inne rzeczy możemy wykonać. Jakoś tak z łatwością nam przychodzi, ale to, żeby uniżyć samego siebie, żeby powiedzieć tak, jak powiedział Pan Jezus. On też walczył tam w Getsemanie i mówił: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. On nigdy tak nie mówił przedtem, prawda? Czynił tak wielkie rzeczy. Powstrzymywał burzę. Morze się uspokajało. Demony wypędzał, z martwych wzbudzał. A tym razem mówi: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. I tak, bracia i siostry, myślę, że jest w naszym życiu. Kiedy my idziemy, kiedy ten ciężar krzyża ciąży na nas i nieraz potrzebujemy tej pomocy. Pamiętamy, jak Pan Jezus szedł, kiedy włożyli na Niego ten krzyż i tą drogą Dolorosa pod górę niósł ten ciężki krzyż, ubiczowany, plecy, które były, można powiedzieć, zorane, zbite, pełne ran i na te plecy włożono szorstki krzyż i kazano mu nieść. I on upadał tam pod tym krzyżem. I później znale- przymusili pewnego człowieka, który wziął ten krzyż i, i, i niósł na tą górę. Bracia i siostry, tak samo może być i w naszym życiu. Kiedy przychodzi Pan Jezus i pomaga nam nieść, kiedy my już nie, nie dajemy rady sami, kiedy prosimy o Bożą łaskę i pomoc. I ja wiem, Że nikt z ludzi nie zwycięży sam ze swo- sobą, ze swoim ja. Gdyby nie Boża pomoc i nie Boża łaska, to Pan Bóg daje nam tych sił, bracia i siostry. To On przychodzi, aby nas złamać, aby nas przemienić, aby uczynić na swój obraz i swoje podobieństwo. I wtedy my możemy powiedzieć: Boże, niech będzie wola Twoja, nie moja, nie nasza, ale Twoja wola. Niech się dzieje. Kiedy my tak się poddajemy, Pan Bóg daje nam siły, posyła swoich aniołów i w tej trudnej walce podnosi nas i idziemy dalej za naszym Zbawicielem. Dzięki Bogu, bracia i siostry, że my poznaliśmy to i wiemy, że jest ten krzyż Golgoty, jest to miejsce, gdzie była przelewana święta krew Syna Bożego, która ma moc oczyścić nas ze wszelkiego grzechu, z naszych upadków, z naszych słabości. I tam jest moc w tym krzyżu, aby i nasze ja zanieść i ukrzyżować tam, abyśmy stali się zwycięzcami, tak jak zwyciężył nasz Mistrz, który wszystko zawierzył swojemu Ojcu Niebiańskiemu. On wiedział, bracia i siostry, zobaczcie na, na tą, można powiedzieć, na wiarę, na tą ufność Pana Jezusa. Pan Jezus, kiedy rozmawiał z, z uczniami przed swoją śmiercią, On mówi, że mówił im o tym już, co będzie po śmierci. On mówi, ja was wyprzedzę do Galilei. On miał tą nadzieję, wiedział, że to wszystko, co, co będzie do śmierci, co będzie po Jego śmierci, o tym zmartwychwstaniu. Chwała Bogu za to, bracia i siostry. I Pan Bóg w nasze serce już dzisiaj wkłada tą żywą nadzieję. Chociaż żyjąc na tej ziemi, toczymy ten bój, jest ten trud, ale później przyjdzie czas odpocznienia, przyjdzie czas błogości, szczęścia Bożego. I warto, dzisiaj można powiedzieć warto, tak jak i Pan Jezus zapłacił tak wielką cenę, ale On widział efekty tego po swoim zmartwychwstaniu. Wielu ludzi pociągnął do siebie. I dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy wiek.
I ta moc Boża działa. I mnie, i ciebie, bracie i siostro, i nas Pan Bóg pociągnął. Dzisiaj jesteśmy tu dlatego, że uwierzyliśmy, dlatego, że doświadczyliśmy mocy Bożej, łaski Bożej, świętej krwi Jezusa Chrystusa, która oczyszcza i umywa nas z wszelkiego grzechu. Chwała Mu za to. Niech będzie Jego imię błogosławione, a Pan Bóg nam niech pomoże, abyśmy dokonali w swoim życiu z Jego pomocą tego największego zwycięstwa, aby nasze ja było ukrzyżowane, poddane pod wolę Bożą. Amen.